Peace ludziska, witajcie bardzo serdecznie, oraz Nygus klasycznie. Kolejny weekend, kolejna liga weekendowa, kolejna ranga piąta. Niestety ranga piąta, niestety, niestety, e, ale jest, jest wbita. E, I teraz, e, no w sumie ta liga weekendowa to była dosyć trudna. W sensie albo mi nie szło, albo była dosyć trudna. Jeśli chodzi o składzik, to szybki przegląd. E, akurat taka formacja przykładowo była wzięta, także to spokojnie. E, Ben Yeddera sobie zrobiłem, jest takich zmian. No i oczywiście Neymara, którego ma prawie każdy, bo Neymar oczywiście oddaje. pięćdziesiąt jeden meczy, pięćdziesiąt dwie bramki, więc mega fajna karta, ale gram nim na napastniku zazwyczaj, więc bo na skrzydle go za bardzo czasami nie widać. E, dobra, kogo możemy trafić e, w tym tygodniu? W lidze weekendowej, w kartach Inform. Oczywiście są karty U C L, są karty U C L i to jest największa tutaj e, zaleta. No to byśmy chcieli trafić w nagrodach. Mniejszych kart się nie dało zrobić na podglądzie, ale nas interesują karty Team of the Week. Czekamy na nie. O właśnie. Sterling, Reus, Fekir to są karty, które... Fekir na tą fajną kartę. Są karty, które gdzieś tam... No Reus nie wiem nawet, czy jest w sumie grywalny, ma trochę małe tempo. A reszta to już Mignon, Ndombele, Ward-Prowse, Trippier też kiepsko z tym tempem na R B, Coutinho z tym tempem. To już są karty typowo, typowo na przepałkę. Także no Sterling tutaj byłby najfajniejszą opcją. Fakt, że mam jego lepszą wersję, mam wersję Man of the Month, ale... No ale zobaczymy. Dobra, wchodzimy w, w player picki. Zobaczymy, czy player pick odda, czy nie odda. Bierzemy środkowy. Może chociaż Reusik, kurde, tutaj nam wypadnie. Uuu, lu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 , jest Fekir. Jest Fekir. Fekir ma bardzo fajną kartę. E, także już nam oddało. Ten Zaccagni. Generalnie karty z Ligi Włoskiej, co, co informy, to coraz fajniejsze te karty. Zresztą akurat... Ale Fekirek nie, no Fekirek sztos. Fekir tu idealnie siądzie do naszej drużyny. Myślę, że będzie tutaj grany. Bo zobaczcie jego staty, no to nic mu nie brakuje, kurde, nie? E, dać mu tylko jakiegoś Huntera, żeby podbić mu jeszcze pace'a i, i super. I S P O jak znalazł do mojego składu tutaj. Będzie śmigał razem z Neymarem i Ben Yedderem, także w sam raz. Dobra, to już jestem zadowolony. Już pierwszy player pick, już, już mi oddało Fekira. Ciekawe, ile on kosztuje, z ciekawości, potem sprawdzimy. Także super. Uuu, lulululululu, ale oddaję dzisiaj, kurde. Ej, tego Ndombele wezmę. Wiecie, wiecie yy, dlaczego? Bo on jest w miarę grywalny. W miarę grywalny, yy, ma fajne staty. I myślę, że tutaj, no reszta typowo przepałka by była, nie? Yy, chociaż ten Trippier, kurde. Jakby ja miał osiemdziesiąt sześć tempa, to bym go brał, nie? Bo nawet jak dacie mu yy, cień, to i tak ma osiemdziesiąt sześć pace'a. Na P O to jest tragedia. To jest, jakby S O był jeszcze, to... No kiepskie ma te staty ten Trippier, no kurde. Kiepskie, no jakoś nie, nie podoba mi się ta karta, niestety. Ale Ndombele tutaj sztosik. Sztosik elegancki, fajny dribbling w ogóle. Nie, No obrony jest, obrona jest do podkręcenia, ale dobre ma statystyki obronne. Bez tragedii. Podania ma fajne. Podanie dziewięćdziesiąt prawie, drugie podanie osiemdziesiąt pięć. Nie, S P D jak najbardziej spoko. Team Francuzów budujemy, kurde. Team Francuzów, super. I pierwszy player pick, pierwszy i ostatni. Oj, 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 o, dwa razy Fekir, ale oddało. I Mitrowicz, i Mignon. Ten Mignon może być dobry, w ogóle fajne zdjęcie mu dali. Chyba za zdjęcie go wezmę. E, no niestety nie bardzo pasuje do mojego składu. Dlatego wezmę go, ale bardziej pod przepałkę, no bo... Chociaż kurde, ludzie grali tym Mignon w Informie i on oddawał. Tylko że to jest kurde Liga Włoska. Nie, nie bardzo tutaj mi pasuje do składu. No ale weźmy go. Dwa razy Fekirek, także Fekir tutaj dwa razy się przytrafił. Ciekawe, ile ten Fekir kosztuje. Z czterdzieści tysięcy? Raczej nie, nie powinien dużo kosztować, patrząc na, yy, na ceny informów, nie? O, patrzcie jak strzeliłem, czterdzieści ka. O, czyli, ale nie kosztuje klasycznie dwudziestu albo trzydziestu. Te czterdzieści ka kosztuje. Bo fajna karta, nie? Fekir jest mega grywalny, wpasowuje się w metę gry. Na pewno będę coś z nim kombinował, żeby był w tym składzie. No i paczuszki. Skromne trzy paczuszki. Zobaczymy. E, ciekawe, czy tu nam odda jeszcze. Mógłby ten Fekirek wylecieć tu w e, wymiennych kartach, byśmy coś zrobili. Paczka Ultimate e, i paczka rzadkich zawodników. Zaczynamy od tej paczuszki. Może jakaś karta Champions League. No, cztery. Chorwacja N, Kramaric chyba, Kramaric bodajże. Uuu! Jaka fajna karta piątka, ty. Za piętnaście tysięcy. Co za karta jest? Man of the Match chyba, nie? Krzysztof Piątek do nas wpadł. Jest jakaś świeża karta, ona chyba teraz wbiła po dziewiętnastej, bo nawet nie, nie wiedziałem, że reklamowali tą kartę. Jakby nie ta równowaga, to wam powiem, że całkiem grywalna karta. Stamina ok, strzelanie ma dobre, na Hunterze miałby osiemdziesiąt siedem przyspieszenia i dziewięćdziesiąt cztery szybkości biegu. Kurde, Krzysztof Piątek tutaj wpadł, no. I karta osiemdziesiąt jeden tylko. Nieźle. Że polski akcencik jest, słuchajcie. Dobra, i otwieramy paczkę Ultimate. Ona często oddaje. To najlepsza paczka w grze. Piątek znowu? Co jest? Stones osiemdziesiąt pięć. Ej, to też dobrze. Co za karty są w ogóle? Ej, ten Stonesik wam powiem, że nawet nie jest zły. Tylko te tempo, nie? Te tempo. Ale pod nim może krycie coś jeszcze, bo ta karta może być zgliczowana. Czas robić nadzieję. Zobaczymy. Pod nim? O kurde!
Ale oddało. Dwa walkouty, w tym specjalny Stones, który kosztuje piętnaście ka. Eee, kurde, ten Stonesnik nawet. Tu ten Mannone poleci ładnie na Quicksell, to na pewno. Bo już go squickselluję w sumie, bo on tyle, on na Quicksellik pójdzie. Ale zobacz to, Miller wyleciał, Sancho, jak, ile foderów w ogóle, co? Spoko, nie było karty... Nie było karty Champions League, ale to i tak oddało. Ta jedna paczka, zobaczcie, jakie w ogóle są tutaj karcioszki, nie? Pięknie. Ładnie, foder się przyda jakiś. Bo po Ben Yedderze mam pusty klub praktycznie. O, mega spoczko. No i paczka Team of the Week Premium. Zobaczymy, czy będą trzy quickselle, czy... Uwaga, Anglia! Francja, Fekir. Nie, Endo, ej, Ndombele! To, to jest szansa jeszcze na Fekira tutaj. Ndombele osiemdziesiąt sześć to jest bardzo dobra karta, wymienna. Jedna z lepszych w tym Team of the Week. Dobra, skipujemy, nie będę was przedłużał. I? Ej, no oddało tym razem. Ten Ward-Prowse w ogóle też dobrze wygląda. Te tempo ma tragiczne, ale zobaczcie w ogóle chłop, jakie ma podania, dziewięćdziesiąt dwa podań. Obronę ma dosyć słabą, ale na S P typowego spoko. Anglia. Kurde, to Sterl-, ze Sterlingiem bym chciał jakoś zgrać. No i Dembele wymienny. No wpadł tutaj. No i zarobieni będziemy, kurde, elegancko. Elegancko, nie, nagrody spoko. Nagrody ci się oddały, jak nigdy po prostu. Jeszcze paczka z podglądem będzie chyba dostępna? Będzie. No tu raczej nic nie poleci, ale, ale paczuszki oddały dzisiaj. No właśnie, paczka z podglądem, jak to paczka z podglądem. Nic ciekawego. A ja wam dziękuję serdecznie i widzimy się w kolejnych openingach. Dajcie lajka, jeśli się podobało, dotrwaliście do tego momentu, dajcie lajka, zostawcie komentarz, co wy trafiliście i do zobaczyska. Hejos.